Witam. W dniu dzisiejszym chciałbym Wam przedstawić kartę standardu SD firmy EMTEC. Jest to karta konkretnie o pojemności 8 GB z deklarowanym przez producenta odczytem do 18 MB na sekundę. Karta w standardzie SDHC, konkretnie klasy czwartej. Jeżeli chodzi o jej pochodzenie, to jest ona produkcji tajwańskiej. Z drugiej strony informacja, że standard karty to Ultra High Speed. Dodatkowo informacja o odczycie i dwuletniej gwarancji. Karta kupiona w polskiej dystrybucji, kolor czarny. Występują również modele z granatowym plastikiem o tej samej pojemności. Tak więc tyle, jeżeli chodzi o opakowanie tekturowe z plastikowym blistrem. Po rozpakowaniu karta prezentuje się następująco. EMTEC SDHC klasy czwartej o pojemności 8 GB. Tutaj wersja z czarnym plastikiem. Z drugiej strony mamy informację o normach Unii Europejskiej, jak również informację o kraju produkcji. Tutaj niespodzianka, mamy odnotowane, że jest to produkt Made in Japan, a na blistrze mamy Made in Taiwan. Więc pozytywne zaskoczenie, bo zazwyczaj produkty japońskie są nieco lepszej jakości niż tajwańskie czy chińskie. Podczas praktycznych testów rzeczywiście potwierdziły się dane producenta. Karta odczytuje dane z prędkością około 18 MB na sekundę, a nawet więcej. Natomiast zapis na kartę w czytniku w laptopie wynosił od 4,5 do 5 MB na sekundę. Jeżeli chodzi o kwestię samej karty, to myślę, że ona obecnie jest dosyć ciekawą propozycją jako podstawowa karta do aparatów cyfrowych, nagrywania filmów czy robienia zdjęć, ponieważ jej aktualna cena na polskim rynku to około 15-20 zł, co za przyzwoitą kartę o klasy czwartej nie jest ceną wygórowaną. Oczywiście mówimy o stanie na dzień wrzesień, na miesiąc wrzesień 2012 roku. Dlatego mogę wszystkim polecić kartę EMTEC jako podstawową kartę do użytku domowego. Dziękuję za uwagę.